It was like I had this skill.
Czułam, że mogę stać się kimkolwiek zechcę.
Anyone I wanted.
Rachel Weisz jako Alice.
I wanted to see you.
Chciałam cię zobaczyć. Zniknęłaś na piętnaście lat. Nie jestem już tamtą Jenny.
I'm not really Jenny anymore.
Czy kiedyś była znana jako Jenny?
Ożeniłem się.
What do you want?
Czego chcesz?
You're the last person I really knew before I left.
Tylko ty wiesz, kim naprawdę jestem.
Wanna come with me?
Odejdziesz ze mną?
Urodzinowe przyjęcie, które zamienia się w thriller. Nieznajoma. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej w Canal Plus.
Po co to robisz? Możesz mi powiedzieć? Co? Co chcesz tym osiągnąć?
Przepustka. Nazywam się Frederick Pryor.
Was a very hard time.
To były niepewne czasy.
It was a very uncertain time when you never knew when the other shoe was going to drop.
Niczego nie dało się przewidzieć.
Trucks arrived, soldiers got out, and they just started building a wall through the middle of a city.
Przyjechały ciężarówki i żołnierze bez ostrzeżenia przystąpili do budowy muru.
There was no warning. People didn't know what was happening.
Nie wiadomo było, co się dzieje.
They just started to brick one city apart from the other.
Miasto zostało przedzielone.
There was a nervousness in the air.
Panowało pełne napięcia oczekiwanie na reakcję Stanów Zjednoczonych.
Uh, there was a nervousness because no one knew what the United States was gonna do.
Czy czołgami zburzą mur?
Were they going to take tanks and just mow down the wall or what?
I was amazed at how much of the East and West had divided, but I was surprised that the wall didn't look like San Quentin or Alcatraz or some huge federal penitentiary, but the walls were easy to scale.
Zaskoczył mnie ten podział, choć mur nie przypominał tego z San Quentin, Alcatraz lub innego więzienia. Mimo że łatwo było się przedostać, nikt nie miał odwagi tego zrobić.
You just didn't dare do it. Most of the walls were symbolic. There was a death line on both sides of the wall, but you got anywhere near the death line, if there was somebody with a high-powered rifle on either side, you could be shot.
Większość muru była symboliczna. Po obu stronach rozciągała się jednak ufortyfikowana strefa śmierci. Można było zginąć. Most szpiegów w Canal Plus.
Ci z was, którzy wspinają się po szczeblach, nie zginą. Będą żyli w ogrodzie po wieki.
You have a good heart.
Masz dobre serce.
I need to unburden.
Potrzebuję oczyszczenia.
I did this.
Jestem winna. To nie nasza ścieżka. Może twoja ścieżka jest inna niż moja. To będzie nasz sekret.
We are little secret.
Nie możesz żyć wśród nas, nazywać się wyznawcą i nie mieć wiary.
Jeśli nastaje mrok, my jesteśmy światłem. Wróć ze mną. Steve dawno wyjechał? Minęły miesiące.
Serial Sekta. W poniedziałki od dwudziestej drugiej w Canal Plus Seriale. Świat umarł. Został napromieniowany. W niewielkiej enklawie zostało tylko ich dwoje.
Kim jesteś?
It's 'cause of him that we survived.
Dzięki niemu przetrwaliśmy. Dzięki niemu.
You gotta tear down a church to get electricity.
Musimy zburzyć kościół, by mieć elektryczność. To silny strumień. Wystarczy, by napędzić generator.
We plant the fields.
Obsadzimy pola, będziemy magazynować pokarm nie tylko dla siebie.
You think more people will come?
Myślisz, że ktoś jeszcze się zjawi?
Thriller science fiction Z jak Zachariasz. W piątek dziesiątego lutego o dziewiętnastej dwadzieścia pięć w Canal Plus.